W komentarzach pod wieloma filmami pisaliście mi: Przemek, nagraj w końcu Ice, ponieważ mamy tam nowego przeciwnika, który jest groźny i ciężki do przejścia. I oto tutaj jesteśmy. Oczywiście nie będziemy grali z Krasue, ale dzisiaj zagramy z pewną wiedźmą, która ma dodatkowo totemy,
Które mają doprowadzić mnie do bólu głowy.
Ale dzisiaj mamy małe ułatwienie, ponieważ trafił do mnie gamingowy smartfon prosto od Realme. I to jest telefon, który będziecie mogli wygrać, jeżeli wejdziecie sobie na mojego Instagrama, tam dokładnie instrukcje będziecie mieli pod najnowszym postem właśnie z tym telefonem. Ale parę słów o nim, zanim przejdziemy do rozgrywki. realme G T jest ultra szybkim telefonem dla graczy właśnie od Realme. I pewnie pierwsze, co wam się rzuciło w oczy, to dosyć nietypowa obudowa, która ma nawiązywać stylem do samochodów klasy G T, czyli tych, które mają osiągać super prędkości i świetnie się prowadzić. Jest wykonana z wegańskiej skóry. W końcu możemy mieć coś innego niż plastik i szkło z tyłu. Crash testów robić nie będę, bo jak mówiłem, ten telefon idzie do kogoś z was. <laughs> Sercem tej maszyny jest super wydajny ośmiordzeniowy procesor Qualcomma, czyli Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem z technologią pięć G. Więc nie dość, że będziecie grać bez spadków F P S-ów, to jeszcze, jeżeli jesteście w zasięgu sieci pięć G, to będziecie mieli super połączenie z siecią. sto dwudziestohercowy ekran AMOLED o przekątnej sześć i cztery dziesiątych cala dadzą wam pewność, że zauważycie przeciwnika na czas, wręcz powiedziałbym, że na piksel. A reszta już tak naprawdę zależy od waszego czasu reakcji. Mój czas reakcji pewnie <laughs> dzisiaj będzie zweryfikowany. Po wyjęciu z pudełka nawet go nie ładowałem, ponieważ mamy tutaj baterię o pojemności cztery i pół tysiąca miliamperogodzin i dodatkowo jest sześćdziesięciopięciowatowe ładowanie Super Dart, co pozwala naładować telefon od zera do stu procent w trzydzieści pięć minut. A po udanej rozgrywce będziecie mogli sobie pocykać jakieś fotki, ponieważ mamy tutaj, e, trzy aparaty, z czego główny to sześćdziesięcioczteromegapikselowy aparat z sensorem od Sony. Jest to obecnie jeden z najbardziej przystępnych cenowo flagowców z procesorem Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem, którego cenę możecie sprawdzić w linkach w opisie pod filmem. Tam też będą informacje, gdzie będziecie mogli sobie takie właśnie urządzonko zakupić. A teraz zobaczmy, jak poradzi sobie ze mną i horrorkami. Ale wracając do Ice, to sprawa jest prosta. Mamy nowego przeciwnika, który ma nowe umiejętności, które z pewnością utrudnią nam rozgrywkę. Ja, jak widzicie, pograłem troszkę z naszą kochaną Kasią, która się z nami stęskniła, tylko tak, żeby sobie rozgrzać głowę, bo ta gra wymaga olbrzymiego skupienia, szczególnie na cięższych poziomach, bo na szczęście ten błąd ze sprintem jest już usunięty, więc jeżeli będziemy używali sprintu, no to będziemy musieli poczekać, aż się odnowi. Jednak tak, sprawa jest bardziej skomplikowana, ponieważ akurat ja, nie, nie ten guzik, przepraszam bardzo. Jedną rzecz zrobimy, zanim zaczniemy rozgrywkę. Włączymy sobie jeszcze tryb G T E, czyli to jest tak, jakbyśmy przeszli z trybu eko w samochodzie na tryb sportowy. Teraz tak, rozdział pierwszy, Krasuły nawiedza dom, to my już to wszystko e, znamy. Czesława również poznaliśmy, Dobrego Pieska również. E, tylko teraz tak, Szeptucha to jest znowu e, rezydencja, więc dobrze się rozgrzałem odrobinę, bo przynajmniej będę mógł w to zagrać na koszmarze. Oczywiście, czy ja to przejdę na koszmarze, to nie do końca jestem tego pewny. Mam nadzieję, że się uda. Urszula ma przy okazji totemy, które będą mi chyba dawały, z tego co widzę, jakąś klątwę. I przy okazji będzie używała jakichś rytuałów, żeby się chronić. Nie mam bladego pojęcia, co się tutaj będzie zaraz działo, ale mam nadzieję, że jesteście na to gotowi ze mną. To są te totemy, to już przynajmniej wiemy, na co będziemy musieli zwracać uwagę. No ale kontynuujemy rozgrywkę. Mam nadzieję, że pamiętacie to miejsce. E, tutaj e, wychowałem się ja <laughs> jako, jako główny złodziej, więc tutaj wiecie pewnie, o co chodzi, nie? Tutaj zbieramy sobie e, takie podstawowe rzeczy. E, mamy tutaj e, pieniążki, które trzeba zebrać. Oczywiście są one e, pochowane w tych workach. Worków mamy trzydzieści do zebrania. Mamy też oczy, które nam pozwalają zobaczyć, co się dzieje. I z tego, co widzę, to nasz e, przeciwnik, nasza przeciwniczka jest już bardzo aktywna. I jeżeli ona ma, tak jak się domyślam, miotłę, to chyba jest o wiele szybsza niż my. W każdym razie jest również liczba, raczej e, kolejna cyferka w układance, bo tutaj gdzieś był jeszcze jakiś safe, jak dobrze kojarzę. I teraz tak, jeżeli zginę, to zmniejszam poziom trudności, więc im mniejszy poziom trudności będzie, więc im mniejszy poziom trudności będzie, tym będę większym lamusem. Bo ja tą grę przechodziłem, pamiętajcie, na hardzie i na o, koszmarze. Dobra. E, przez chwilę nie ogarnąłem, co to za mechanizm, ale chciałem klikać w to, e, wiecie, tak jak w Granny, z przyzwyczajenia, a dopiero później zauważyłem, że tam jest zielona strefa taka i mam cztery sekundy jeszcze biegania nie do końca prosto. Eee, no dobra, spróbujemy to jeszcze raz. Ej, to jest szybkie. To jest szybkie. Ciężko jest trafić, szczególnie, że kiedy ja kliknę, to zanim gra przetworzy to, że kliknąłem, to chwila mija. Ale mamy kolejny worek, mamy ich już sześć, więc sytuacja jest na razie na plusik. E, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. E, pytanie, gdzie idziemy teraz? Góra czy dół? Czy ona jest tutaj? Mm, idzie, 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 idzie na górę. Dobra, to my idziemy na dół szybko. Okej, udało się przynajmniej raz trafić. Wow, e, to będzie bardzo, bardzo intensywna rozgrywka, od razu wam mówię. Błagam, żebyśmy mogli obok tego przejść, bo właśnie w rezydencji jest ten problem, że te wszystkie główne pomieszczenia są problematyczne z tego względu, że tu jest wąsko bardzo. Widzicie, ja już doszedłem do tego miejsca, a tutaj już był problem. Ja zaraz w ogóle mapki będę musiał użyć, bo ja nie pamiętam dokładnie, jak tutaj wyglądało. No to jest nasz jedyny safe zone na dole, z tego co kojarzę. Bo gdzieś tutaj było jeszcze takie zamknięte miejsce.
Ja muszę zobaczyć szybko, gdzie jest. Dobra, idzie na górę. Jak idzie na górę, to ja nie mam czasu tutaj siedzieć. Ja muszę szybko te totemy porozbrajać, bo każda z takich pułapek e, będzie dla mnie problematyczna. Ale już, już się nauczyłem klikać, już jest fajnie, już, już klikam dobrze. E, tutaj nie ma, bo to tutaj są w losowych miejscach te totemy. E, I tutaj sprint będzie używany. Uuu, idzie dobrze, idzie dobrze. Tu sobie otworzę już na zapas, no ale niestety nie udało się. E, tu z tego co widzę, jakby się udało wejść, to byłoby super. Ona zaraz tu będzie schodzić. O, tutaj było. Tutaj pamiętam kiedyś też znalazłem, więc mam już dziewięć. Muszę się stąd wydostać chyba. Gdzie ona będzie? Tu jest kolejne. Kurde, muszę powolutku udać się do save pointu. Znaczy do save'a po prostu. Ale wezmę ze sobą jeszcze to, bo widzicie, bo to czasami trzeba przejść to trzy razy, <laughs> żeby w ogóle znaleźć to, czego potrzebujemy, ale ja jestem zadowolony z tego, jak będzie trzydzieści, to ja stąd spadam. Zaufajcie mi, mnie nie ma, jak tylko będzie te trzydzieści. Ciężko, ciężko będzie, naprawdę. Okej, udało się. Dobrze, że dobrze klikam w te rzeczy. O, i tam jest kolejne. Dobra, jak najdłużej muszę biec. Ja muszę dodać sprint. A to jest nawet lepszy sprint, więc pozwólcie, że ja sobie ten sprint lepszy dodam, bo ja już widzę, gdzie będzie problem. Okej, dwa, dwie sekundy dłużej sprintu. Ta gra wręcz wymaga, żebyśmy użyli tego ulepszenia. A ja tutaj nie mam czasu siedzieć, ja muszę zejść w lewo od razu, bo tutaj wiem, że coś było. Coś dla mnie. Dla mnie nic nie ma tu. Na razie nie ma nic. Wyczyszczę sobie drogę ucieczki. Tam już nie musimy w ogóle chodzić. Mamy już czternaście. Kurde. Dobra, wiecie co? Ja mam inny plan. My musimy jakoś ją sprowokować, żeby ona poszła gdzie indziej, bo... Nie, tam się da przejść, to o tyle dobrze. Tylko teraz tak, gdzie dalej? Póki co jest na samej górze, więc... Muszę spróbować chyba. Kurde, wszedłem w to. Muszę uciekać. Musiałem uciec. Ale długi sprint, wystarczający, żeby coś zrobić. czterdzieści sekund muszę tutaj czekać chyba. Kurde, ale to jest ciężkie. Patrzcie, widzicie, jaka jest szybka? Ja nawet nie zdążę stąd uciec. Nie ma takiej możliwości. Dobra, teraz trzy sekundy mamy. Dwie, jedna. Już możemy zobaczyć, gdzie jest. Jest. Idzie na górę. Ja nie mam za dużo czasu. Muszę iść jak najszybciej na górę, na pół piętro, a później czekać. Na dobry moment. Tak, ojej, serio?
Dobra, ale przeżyłem, przeżyłem. Przeczekamy chwilę, idziemy na górę, zbieramy co się da i robimy stąd szybką ewakuację. Tu jeszcze coś było, nie było niestety. Mam takie wrażenie, że ona poszła na dół. Błagam, da się przejść obok? Nie da się. A tu będzie ciężkie. Gdzie tu są schowki jakieś dla mnie? Dobra, tutaj są drzwi. Nie, to są okna. Ej, gdzie tutaj mogę? Gdzie się tu mogę schować? Chyba tu. Dobra, tu się schowaliśmy. Zbieramy co się da. Ona tu chyba wejść nie może, na szczęście. E, czy ja mam piłę? Bo tu chyba była piła potrzebna, nie mam jej. Kurde, nie mam piły. osiemnaście. osiemnaście na trzydzieści. To jest i tak dobry wynik na ten moment. Mamy oczy w razie czego. Tu coś jest, nic nie ma, bo tutaj gdzieś ten rytuał był do wykonania, nie? I z tym będzie słabo, jak ja go źle wykonam. Przytłaczająca atmosfera, ledwo można oddychać. I to albo tutaj teleportowało, albo tam. I teraz nie kojarzę dokładnie, ale potrzebuję mieć tylko jedenastu, więc... Więc tak naprawdę... Dużo papierów. Okej, osiem zostało, naprawdę, to już nie jest tak dużo. Nie, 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 ja się wolę tutaj schować, przeczekać i będziemy mieli miłą atmosferkę, tak? siedem zostało, siedem, to musi być siedem, nie ma innej opcji, musi być siedem. A teraz kuszę los. Nie, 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 no. Kurde. Nie, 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 nie. Mały włos. Mały włos. Tyle, tak mało zostało, wskrzeszenie, no. E, tak szczerze powiedziawszy, o, jest piła. Mogę się cofnąć po więcej... E, po więcej, więcej, więcej. <laughs> Tu, tu, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. To sobie użyjemy. O, tutaj safe jest. To jest ten safe? Jeszcze szyfr jest potrzebny cały. Kurde, ej, jakby tutaj była reszta tych cyfr do szyfru. Na przykład tu nie ma niestety. A gdzie ona chodzi teraz? Chodzi na dole. Więc albo przyjdzie od razu na górę, albo nie wiem, ale <laughs> ja mam teraz tak, no. Ja już, ja już jestem zbyt blisko. W szafie się nie schowam.
Tu są kolejne drzwi. No tutaj tak jak mówiłem, powinno być lepiej. Ej! Co to jest? Podejrzana butelka. A, bo są te butelki ze szpitala. Myślałem, że będziemy mogli ich teraz użyć, ale niestety, niestety nie. E, czterocyfrowy kod. Ej, to mamy kodzik, moi drodzy. Mamy kodzik. W takim razie możemy to zakończyć w tym momencie. Muszę się cofnąć. To było tu i w lewo, nie? Tu, tu i to był szyfr. I mamy klucz. Klucz jest na sam dół, tylko że... Jak tu... Nie planuję wycieczki w to miejsce, bo my potrzebujemy ich tylko pięciu. Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Yy, na górze, o, na górze. To było tu. A mówię, gdyby oni mogli chodzić po tym wszystkim. Ej, zgasiłem świeczkę! Nie wiedziałem, że się da. Co dalej? Aha, to można było wejść i był ten portal. A, dziecięcy rysunek. Jak dobrze kojarzę, portal jest w tym miejscu, tak. Ale my do niego wejdziemy chyba w momencie, kiedy będę już miał full. No, tu jest? Muszę poczekać i zobaczyć, ale mamy tam jeszcze trochę rzeczy do sprawdzenia, nie? Gdzie na dół? Super, dobra, poszło na dół, poszło na dół, poszło na dół, poszło na dół. To ja sprintu użyję już w tym momencie, żeby szybciej dotrzeć do miejsc, do których muszę dotrzeć. Yy, tutaj coś było? Nie, tu nic nie było. A my musimy przejść jednak tędy. Mapki, ludzie jacyś. Tu nie byłem chyba. Tutaj zbierałem. Dobra, w kiblu nie ma. A nie, w kiblu? Nie sprawdziłem w sumie kibla jeszcze. Świeczka znowu świeci. No dobra. Niech sobie świeci na razie. Idziemy tu. Chodzimy tu. Siemanko, kuchnia. Ej, dostałem coś. Ej, nie sprawdziłem kuchni tu? Nie, sprawdziłem, na szczęście już się bałem, ale... A teraz tak, zostały trzy. Dobra. To już chyba ten moment, kiedy uda się tam dotrzeć w jednym kawałku. Jeszcze cholerne totemy muszą wszędzie tutaj być, ale na szczęście teraz już na nie klikam, ale wiecie co, im jesteśmy dalej, tym tak naprawdę gorzej się w to klika. I tak, dosłownie mamy cztery kolejne pieniążki. Więc mamy już wyjście, więc już tak naprawdę mogę to podnieść. A, masz wystarczająco dużo. Wiedziałem, że to tak działa. Kurde, teraz by się ten teleport przydał, bo ona tutaj zejdzie zaraz. Teraz spróbuję tutaj na ten safe zone się przygotować. Wiecie, bo to nie tu. Safe zonik jest tu. <laughs> Pójdzie do mnie na dół.
Tak naprawdę jak stąd zniknie, to ja już biegnę do wyjścia. Na przykład tak. Uff, udało się, moi drodzy. Czas ucieczki dziewiętnaście minut. Jest to najlepszy czas, więc też macie potwierdzenie, że na tym telefonie grałem pierwszy raz. Z sześćdziesiąt monet udało się uzbierać. Mogę podwoić wygraną. Mogę pożegnać się z Urszulą na jakiś czas. Fajnie jakby wyszła nowa wersja tej gry, tylko że z możliwością, jakby to się mówi, wchodzenia potworów do pomieszczeń w rezydencji. A ogólnie tak, mi się przyjemnie grało na telefonie, nie było tak naprawdę ani jednej ścinki, zresztą to możecie oglądać, tylko pamiętajcie też, że w trakcie nagrywania jest używanych tylko sześćdziesiąt herców, a to oznacza, że też mogę maksymalnie sześćdziesiąt klatek na sekundę wam pokazać. Telefon ciepły nie jest, też go nie podłączałem do ładowarki, wyjąłem go tylko z pudła i pamiętajcie też o tym, że możecie ten telefonik wygrać. Wystarczy zrobić fajny, krótki wierszyk związany właśnie z Realme, wrzucić go pod tego posta na moim Instagramie i, i będzie kicio. Także do zobaczenia kolejnym razem. Poł i linki macie w opisie pod filmem. Cześć!